Hej, witam Was bardzo serdecznie na kanale Prosto z Kartonu. Czy wiecie, jak dołożyć ramu do komputera? Pewnie, że wiecie, bo to bardzo proste. Dlatego dzisiaj pokażę Wam, jak dołożyć ramu do notebooka. I nie do zwykłego notebooka, tylko do taniego notebooka. Dlaczego do taniego? Ponieważ w bardzo drogich, takich super cienkich notebookach ramu nie dołożymy, bo tam jest wlutowany w płytę główną i się nic z tym nie da zrobić. Z kolei w średniej klasy notebookach mamy klapkę do dokładania ramu, to jest bardzo proste, wkręcamy śrubkę, otwieramy klapkę, wkładamy RAM, zamykamy i koniec bajki. Natomiast w tanich notebookach jest to troszeczkę inaczej. Tam najczęściej trzeba rozebrać cały komputer, żeby dostać się do slotu z ramem. I dokładnie to właśnie dzisiaj Wam pokażę. To jest właśnie mały, tani notebook. To jest Acer E S jeden sto jedenaście M. On jest wyposażony w Windows osiem jeden i w dwa gigabajty ramu. To troszeczkę mało, te dwa gigabajty. Fajniej byłoby, gdyby on miał przynajmniej czwórkę. Z samego faktu, jak sprawdzić, ile w komputerze jest zainstalowane pamięci RAM, nie będę pokazywał, ponieważ to jest śmiesznie proste. Przejdziemy od razu do bardziej skomplikowanych rzeczy. Jak już wspomniałem, komputer ma zainstalowane dwa gigabajty ramu, więc żeby dojść do takiego w miarę sensownego poziomu czterech gigabajtów, wypadałoby dołożyć drugie dwa gigabajty pamięci. I tutaj dochodzimy do pierwszego ważnego punktu. Najpierw musimy sprawdzić, ile slotów pamięci ma komputer. Bo jeśli ma tylko jeden, to trzeba będzie obecny moduł wyjąć i zastąpić go innym. Jeśli ma dwa, to możemy wtedy dołożyć drugi moduł. I zanim zaczniemy kupować moduł, będziemy musieli sprawdzić, jaki ten moduł w ogóle musimy kupić, czyli ile wolnych slotów na pamięć ma nasz komputer. Najprościej i najłatwiej zrobić to za pomocą programu RAMMon. Jest to taki programik, który wyświetla wszystko o pamięci, co tylko można i między innymi wyświetla, ile slotów ma nasz komputer. Tutaj na obrazku widzicie, że ten komputer ma tylko jeden slot pamięci. W związku z tym ten moduł, który jest zainstalowany, będę musiał wyjąć, wyrzucić albo sprzedać i dokupić inny czterogigabajtowy. Dobrze, jeśli już wiemy, jakiej pojemności pamięć musimy kupić, musimy teraz dowiedzieć się, jakiego typu moduł jest zainstalowany, ponieważ najlepiej jest kupić dokładnie taki sam, jaki mamy zainstalowany. I możemy to zrobić na trzy sposoby. Pierwszy to jest pogrzebanie w specyfikacji technicznej producenta, ale tutaj zazwyczaj no, marnie to wygląda i wiele się z tego nie dowiemy. Drugi sposób to właśnie popatrzenie, co program RAMMon nam mówi i wywnioskowanie z tego, co należy kupić. Trzeci sposób to wejść na stronę jakiegoś producenta pamięci, na przykład Kingstona, i znaleźć, oni mają takie wyszukiwarki pamięci dedykowanych. Tam wpisujemy nazwę producenta laptopa, model laptopa i wskakuje nam, jakiej pamięci ten komputer używa.
Mi w tym przypadku wyskoczyło, że muszę, oczywiście poza tym, że to są SODIMMy, to jest oczywiste, że nie są standardowe pamięci pecetowe, tylko krótkie notebookowe. Mi w tym momencie wyskoczyło, że to musi być pamięć o napięciu jeden przecinek trzydzieści pięć wolta, a nie półtora wolta. Później okazało się to nieprawdą, no ale takiej pamięci zacząłem szukać. Okazuje się, że modułów o napięciu jeden przecinek trzydzieści pięć jest stosunkowo niewiele na rynku, znaczy niewiele w porównaniu do modułów o napięciu jeden i pół wolta. Oczywiście jest jeszcze czwarty sposób, żeby sprawdzić, jakiego modułu potrzebujemy. Trzeba po prostu komputer rozebrać, wyjąć stary moduł i zobaczyć, co jest na nim napisane. Dobrze, jeśli już kupiliśmy nasz moduł, mamy wszystko przygotowane, możemy zacząć rozbierać naszego laptopa. I tutaj, zanim się za to zabierzemy, koniecznie trzeba znaleźć przynajmniej instrukcję demontażu, najlepiej filmową na YouTubie, żeby zobaczyć, jak ten komputer się rozbiera, żeby zobaczyć, co nas czeka, jakie niespodzianki nas czekają. Dobrze, jak już wspomniałem, w średniej klasy laptopach mamy klapkę, którą otwieramy, wkładamy moduł w gniazdo i to jest cała wymiana. W tanich laptopach tej klapki nie ma, trzeba rozebrać całego laptopa. W przypadku tego konkretnego modelu, który pokazuję, trzeba go naprawdę dokładnie rozebrać, ponieważ trzeba jeszcze wykręcić płytę główną, bo gniazdo jest pod spodem, co później zobaczycie. Dobra, zabieramy się więc do demontażu. Potrzebny nam będzie mały śrubokręt krzyżakowy oraz jakiś magnesik do wyciągania śrubek z obudowy, ewentualnie może być to po prostu magnetyczny śrubokręt. Po odkręceniu wszystkich wkrętów podważamy lekko płaskim śrubokrętem obudowę i ona wyskakuje z zaczepów. Następnie palcami ją rozpinamy. W tym modelu da się to zrobić naprawdę stosunkowo łatwo i żadne zaczepy przy tej operacji się nie łamią. Teraz musimy wyjąć płytę główną, aby dostać się do pamięci RAM, która jest umieszczona po drugiej stronie płyty głównej. Naciskamy ten przycisk i odpinamy akumulator. Następnie odpinamy wszystkie wtyczki. Zwróćmy przy tym uwagę, że dwie z nich to nie są takie klasyczne plastikowe wtyczki, tylko są to foliowe taśmy, które są wciśnięte do gniazda. Następny krok to odkręcenie wkrętów mocujących płytę główną, a także odkręcenie tej mocującej moduł Wi-Fi i wypięcie go z płyty.
Teraz możemy podnieść już płytę główną i widać, że od spodu mamy gniazdo pamięci RAM. Rozchylamy metalowe wąsy i kość praktycznie sama wyskakuje. Wkładamy do gniazda nową kość pod kątem czterdziestu pięciu stopni i dociskamy ją tak, aż metalowe wąsy zaskoczą i będą ją przytrzymywać tak już na stałe. Teraz zaczynamy montować komputer z powrotem. Przykręcamy płytę główną, moduł Wi-Fi i układamy w prowadnicach kabelek od anteny Wi-Fi. Podpinamy złączki. Pierwsza wtyczka jest bardzo łatwa, można ją dopchnąć śrubokrętem. Szeroką taśmę po prostu wkładamy do złącza i dociskamy plastikowe blokadki, które ją mocują. Wąską taśmę możemy z kolei złapać za niebieski uchwyt, który pozwala ją wygodnie włożyć do gniazda. Na samym końcu podłączamy akumulator. Teraz zakładamy obudowę, zatrzaskujemy wszystkie uchwyty i przykręcamy wkręty. Jak widać po takiej operacji system działa prawidłowo i widzi cztery gigabajty pamięci RAM. I to w zasadzie wszystko. Operacja nie jest specjalnie długa, znaczy znacznie dłużej trwa przygotowywanie się do niej niż sama operacja. Na zakończenie jedna bardzo ważna uwaga. Otóż szalenie jest ważne, w co będziemy ubrani, wykonując całą tą operację. I to nie jest żart, ponieważ pod żadnym pozorem nie wolno tego robić w swetrze, ani w żadnym innym elektryzującym się wdzianku. Tu chodzi o elektryczność statyczną. To jest ta, to są właśnie takie wstrząsy, jak zakładamy sweter przez głowę, to nam się włosy elektryzują, albo nas iskra, iskra trafi. Jak taka iskra przeskoczy na elektronikę, to komputer prawdopodobnie będzie do wyrzucenia na śmieci, bo ta iskra to jest bardzo wysokie napięcie, które swajczy całą elektronikę. W związku z tym nie zakładamy na siebie żadnych elektryzujących się ciuchów, a najlepiej tak naprawdę to jest założyć na nadgarstek specjalną taśmę i podłączyć ją do kaloryfera. Na upartego może być też kawałek drutu, który podpie-, podepniemy do kaloryfera, żeby się uziemić. I to tyle na dzisiaj. Trzymajcie się na razie, hej!